Obstawiam, że już kiedyś usłyszałaś tekst, cytat typu: jeżeli chcesz się wzbogacić, to już musisz myśleć jak najbogatsza wersja ciebie. Ale co to oznacza tak naprawdę? Uwaga, story time, skup się. Wiesz, co w moim przypadku było jednym z głównych bodźców, który zapoczątkował falę działań inspirowanych na to, żeby zarobić więcej pieniędzy w przyjemności? Oprócz afirmowania i takich typowych technik zmian przekonań, to była, uwaga, moja podróż do Japonii w 2022. I to było coś, o czym ja marzyłam po prostu całe moje dzieciństwo i nastoletnie życie. I jestem święcie przekonana, że więcej pieniędzy by do mnie nie przyszło, gdybym była w przekonaniu, że trzeba mieć jak najbardziej minimalistyczny lifestyle, że wydawanie jest złe, że życie w obfitości jest złe, bo słuchajcie, ja poleciałam do tej Japonii na 5 tygodni i ja tam wydałam na głupoty jakieś z 10 tysięcy złotych. Całe tam moje jakieś nastoletnie oszczędności. I kiedy wróciłam do Polski po tej naprawdę obfitej podróży, to pomyślałam, kurwa nie, ja tak nie mogę żyć. I need to get fucking rich, bo ja chcę wrócić do tego lifestyle'u. Jak raz liźniesz takiej obfitości, to chcesz do tego wrócić. Naprawdę zaczynasz myśleć jak osoba, dla której tego typu styl życia no jest po prostu przeznaczony. Masz wtedy naprawdę bardzo dobrą motywację do tego, żeby zmieniać swoje przekonania i podążać za działaniami inspirowanymi, które czasami mogą się wydawać przerażające albo nielogiczne. I teraz uwaga, nie mówię, że żeby zamanifestować więcej pieniędzy, musisz polecieć do Japonii na 5 tygodni. Nic z tych rzeczy. Chodzi tak naprawdę o to, żebyś zaczynała stopniowo pozwalać sobie na coraz więcej tego, czego chcesz doświadczać. Bo jak już raz doświadczysz radości, którą da ci spełnienie jakiegoś nawet małego marzenia, na które może rodzice ci całe życie wmawiali, że nas nie stać na takie rzeczy, to naprawdę skończą się wymówki <laughs> przed działaniami inspirowanymi, które intuicja ci podrzuca cały czas, że a nie, bo to straszne, bo to coś tam. Będziesz miała naprawdę dobrą motywację. Zacznij od małych kroków. Jeżeli chcesz na maksa przysiąść do głębszej pracy z energią pieniądza i otworzyć się na większy przypływ, to zapraszam Cię do mojego najnowszego wyzwania Aktywacja przepływu pieniędzy. Link znajdziesz w opisie mojego profilu.